Cześć, witajcie, ja jestem Dede. Pewnie możecie mnie kojarzyć z mojego minecraftowego kanału, ale dzisiaj nie o tym, bo chyba przyszliście tutaj, żeby zobaczyć moją twarz. Więc... Ale jeszcze przed tym zostaw suba z dzwonem. Siemka! To ja, to ja jestem Dede i to ja stoję za moim minecraftowym kanałem Super dede T V. Więc widzowie, co zobaczycie tutaj po prostu na tym kanale? To tak, na, pe- na pewno tutaj będzie typowy content lifestyle'owy, więc będziecie mnie jakby widzieć częściej. Yy, więc tak widzowie, tutaj po prostu będą pojawiały się jakieś filmy lifestyle'owe, vlogi, jakieś challenge i wiele więcej tego typu rzeczy. A i daję wam widzowie teraz bardzo, bardzo fajne zadanie. Bo jeśli dobijecie do końca maja pięćdziesiąt łapeczek pod tym filmem lub tysiąc wyświetleń, to filmy będą pojawiały się w każdą sobotę o godzinie osiemnastej. Więc to by było widzowie na tyle z tego filmu. Taki krótki film, ale to jest wprowadzenie na mój nowy kanał. Więc zadawajcie widzowie pytania tam na dole do Q and A, bo będę chciał nagrać Q and A po prostu i wle-, żeby film wleciał w sobotę. Więc ja się widzowie z wami żegnam i narka.